Dobry wieczór, Katarzyna Karnaszewska. Dziś w Patrolu Trójki szaleni kierowcy i śmiertelne zagrożenie, czyli nielegalne wyścigi.
Niebezpieczne rajdy samochodowe młodych ludzi po polskich drogach. Licealista z Ciechanowa podczas szaleńczej jazdy uderza w inny samochód.
To były wyścigi.
Za chwilę w patrolu Trójki o tragicznym wyścigu, w którym młody chłopak zabiera komuś życie.
Podczas nielegalnych wyścigów nikt nie gwarantuje bezpieczeństwa ani kierowcom, ani kibicom, ani przypadkowym uczestnikom drogi. Motomaniacy narażają życie swoje i innych dla chwili szaleństwa gwarantowanej przez skok poziomu adrenaliny we krwi. W Ciechanowie za wariacką zabawę zapłacił życiem przypadkowy mężczyzna.
To był 13 i piątek. Miesiąc wrzesień. Rano wstałam i jadąc do pracy przypomniał mi się sen. Sen, który był dla mnie okropny. Śniło mi się serce, wątroba w kolorze takim czerwonym, bardzo brudnym. Byłam przerażona tym snem. Był uśmiechnięty, zadowolony. No, gdy odjeżdżał przed 18, nic nie wskazywało, że czegoś się boi. Zadzwonił do sąsiada, prosząc go, żeby jeszcze mnie nie powiadamiał. Zadzwonił i powiedział, że na Niechockie miał wypadek. Sąsiad, nawet nie wchodząc do mnie, pojechał do niego na miejsce tego wypadku.
Szybko pojechałem. Na miejscu spotkałem Wojtka, który stał przy swoim rozbitym samochodzie. Był bardzo zbolały, trzymał się za klatkę i w tym samym czasie była już karetka pogotowia.
Wypadek był chyba o 19, a mąż zmarł 2:45.
Anię spotkała wielka tragedia i no, nie wiem, co dalej będzie, jak sobie w życiu poradzi.
To była nieostrożność młodych ludzi, którzy po prostu sobie zrobili przejażdżkę prawdopodobnie wyścigową, tak jak pisało w gazetach, jak czytałam w prokuraturze, prawda, że to były wyścigi.
To jest po prostu szok. No, ludzie młodzi, którzy nie zdają sobie sprawy, co robią, organizują wyścigi na drogach i przez takie wyścigi właśnie giną, giną, giną ludzie, którzy mogliby jeszcze żyć i dużo zrobić, czy dla swojej rodziny, czy dla swoich bliskich. Ten chłopak prawdopodobnie jest na wolności i to, co ja wiem, to grozi mu pewnie między 6 i 8 lat pozbawienia wolności, ale jeszcze nie wiadomo, czy trafi do więzienia, czy nie trafi.
Odpowiedzialność karna za to, że ktoś straci życie przez naszą lekkomyślność, wyścigi na drodze, jest niczym w porównaniu z odpowiedzialnością moralną, która pozostaje na zawsze. To jest ta myśl, która nam towarzyszy do końca naszego życia, że mamy na sumieniu swoje różne wyścigi, różne szaleństwa, a przede wszystkim to ludzkie życie, które może byłoby lepsze, może byłoby gorsze, ale nie daliśmy temu drugiemu człowiekowi dokonać wyboru.
To jak usłyszę pisk samochodu, to po prostu zatrzymuję się i jestem jak słup.
Wyposażeni w nowoczesne czy wielokroć sportowe auta próbują sprawdzić, kto jest lepszym kierowcą lub kto ma lepszy samochód. To jest wielki problem, ale to nie policja jest bezradna. To młodzi ludzie są bezsilni wobec śmierci, która na nich czeka, a oni niejako sami ją stawiają na swej drodze. Najbardziej bolesnym dowodem tych szaleńczych wyczynów jest to, że również osoby postronne, które przypadkiem schodzą z chodnika na jezdnię lub są uczestnikami ruchu, stają się niestety ofiarami tych szaleńczych wyjazdów.
Wyścigi odbywają się najczęściej gdzieś na peryferiach miast, ale zdarza się, że kierowcy blokują jedną z głównych ulic. Zwykle ścigają się w nocy, zawsze w tajemnicy. O imprezach wiedzą nieliczni, niełatwo trafić na taki wyścig. Naszym reporterom to się udało. To zdjęcia z okolic Płocka.
No, ścigam się dlatego, żeby na przykład sprawdzić swój samochód. Sprawia mi to po pierwsze satysfakcję z tego, że mogę wygrać albo mogę przegrać i no sam fakt tego, że jest coś takiego, że możemy się spotkać i sprawdzić razem, to jest też taka więź pewnych ludzi, że tworzymy taką grupę.
Żeby któregoś nie rzuciło. No właśnie.
Teraz to właśnie młodzież się ściga głównie na zabój, że ma gorszy samochód, ale robi wszystko, żeby wyprzedzić ten szybszy. I nieraz to są, nie wiem, jazdy przez chodnik na czerwonym świetle, wjechanie gdzieś w drugą stronę, odbicie w prawą jakąś uliczkę, gdzie jest zielona strzałka i szybko wybicie się na drugą stronę, żeby tylko jak najszybciej przejechać. No niestety są to ludzie, którzy no, nie mają wyobrażenia o jeździe samochodem, a tym bardziej rajdowej.
Ścigając się tutaj, potem nie wyjeżdżamy na ulicę w Płocku i no nie szalejemy, tylko wyszalejemy się tutaj, wyjeździmy paliwo, które jest nam potrzebne.
Takie wyścigi, jak są już organizowane, odbywają się tylko na drogach pustych, gdzie nie ma dróg bocznych żadnych, nie ma możliwości wyjścia jakiejś osoby, nie wiem, rowerzysty, pieszego. Są to miejsca, gdzie na poboczach nie rosną żadne krzewy. Widać drogę z odległości kilometra, jest przejrzysta. Jeżeli jest jakaś uliczka boczna, jest ona automatycznie blokowana przez samochody, które zjeżdżają się na wyścigi.
Większość tutaj z nas uważa na to, co robi, ale no nie wiem.
W tych wyścigach co bierze górę?
Raczej emocje. No ale też zdrowy rozsądek. Jest i tego pół na pół, tak mogę powiedzieć.
Gościem Patrolu Trójki jest podinspektor Marek Konkolewski z Komendy Głównej Policji. Witam pana.
Dobry wieczór.
Kiedy oglądaliśmy felieton, pan był bardzo zdziwiony, że te zdjęcia wykonano na drodze publicznej. Czy to znaczy, że policjanci nie wiedzą o tym, że naprawdę dochodzi do takich sytuacji?
Ale w materiale było na początku powiedziane, że są to sytuacje marginalne, więc ci kierowcy bawią się w tego typu niedozwolone wyścigi w nocy i często zmieniają miejsca. Więc ja tutaj mogę powiedzieć, że tak jak wcześniej powiedziałem, są to zjawiska marginalne.
I policja radzi sobie z tego typu tutaj przedsięwzięciami, jeżeli chodzi o młodych kierowców.
W jaki sposób policja sobie radzi?
Przede wszystkim, jeżeli dzieje się to na drogach publicznych, to każda osoba, która nie stosuje się do przepisów wymienionych w ustawie Prawo o ruchu drogowym, musi mieć pełną świadomość, że postępując niezgodnie z prawem, popełnia wykroczenie, za które może zostać ukarana mandatem karnym, a także punktami karnymi. Ci młodzi ludzie
Czyli mandat za przekroczenie prędkości w takiej sytuacji na przykład.
na przykład za przekroczenie prędkości, ale jeżeli ten młody kierowca narusza inne przepisy, przecież w tym materiale było podane, że często jeżdżą po chodnikach, przejeżdżają przy czerwonym świetle. Jeżeli swym zachowaniem stworzą realne zagrożenie bezpieczeństwa ruchu drogowego polegające na tym, że inni kierowcy, którzy jadą poprawnie, muszą uciekać w celu uniknięcia zderzenia czołowego na pobocze, zatrzymać się, piesi są bardzo zagrożeni, to mówimy o realnym zagrożeniu bezpieczeństwa ruchu i temu kierowcy można zatrzymać prawo jazdy. A więc korzystając z okazji, jeżeli któryś z kierowców będzie widział tego typu sytuację, po prostu wystarczy zadzwonić z telefonu komórkowego do najbliższej jednostki policji, na pewno zareagujemy. Kary są naprawdę bardzo wysokie. W sytuacjach drastycznych sporządzamy wnioski do sądów powszechnych, do wydziałów grodzkich i sądy będą rozstrzygały o ewentualnej winie. Nie daj Boże, gdy dojdzie do wypadku drogowego, a więc zdarzenia, w wyniku którego ktoś odniesie nawet najmniejsze obrażenia ciała, ktoś zginie, to ta osoba popełnia przestępstwo zagrożone do kilku lat karą pozbawienia wolności, a więc karą więzienia.
A czy często zdarzają się takie sytuacje, że kierowcy przejeżdżający bądź mieszkańcy danych okolic dzwonią do policji, informują o takich imprezach?
O tego typu sytuacjach rzadko, natomiast jeżeli kierowcy widzą jakiegoś innego kierowcę, który jedzie wężykiem, jego zachowanie jest podejrzane, wskazujące na to, że może kierować samochodem w stanie nietrzeźwości, to oczywiście takie informacje otrzymujemy, reagujemy.
Czyli o wyścigach nie informują, być może sami kibicują.
Natomiast
Dziękuję bardzo za rozmowę.
dziękuję.
Oglądali Państwo Patrol Trójki. Do zobaczenia we wtorek o 22:15. Dobranoc.